Mam taką kolejną już dzisiaj rozkminkę, bo zastanawiam się, czy zainwestować parę groszy, 500, 600, 700 zł, coś mniej więcej takiego, na pewno nie więcej. W każdym bądź razie chodzi o stronę, z której będę mógł brać kawałki z muzyką do swoich produkcji. No i teraz tak, niby niedużo, ale dużo. Gdybym czerpał jakikolwiek zysk z tej pracy, to bym się nie zastanawiał nawet sekundę. Ale że nie czerpię zysku z tego, no to dlatego się zastanawiam i najprawdopodobniej jeszcze się na to nie zdecyduję. Ale dążę do takiej konkluzji. Chłopie, szybciej, szybciej, wypowiadaj się, człowieku. Dążę do konkluzji, że jeżeli ktoś uważa, myśli, że coś w życiu jest za darmo, to wydaje mi się, że powinien dłużej pomyśleć, bądź zdać sobie sprawę z tego, że jest idiotą. Tak myślę. Chciałem to powiedzieć i powiedziałem, a być może, nie wiem, żyjemy w dwóch różnych światach i to ja jestem idiotą. W każdym bądź razie w moim świecie nie ma niczego za darmo. Niestety. I co jeszcze chcę powiedzieć? Jeszcze chcę bardzo, bardzo ważne to jest dla mnie, chcę koniecznie tutaj jeszcze dodać, że moi rodzice to są wspaniali ludzie i bardzo się cieszę, że mam właśnie takich rodziców, a nie innych. No, a mówię to odnośnie kontentu z tą działką, bo ktoś może sobie coś niepotrzebnie pomyśleć, to niezależnie od tego, co sobie pomyśli, warto, żeby znał moje zdanie. Obczajcie sobie, jakie to jest wielkie. Jesteśmy w Kuter Porcie, miejscowość Nieznanowice. Ja konkretnie jestem w tym miejscu. A całość to jest ogromny kompleks, który serdecznie chciałbym Wam polecić, bo jest tu naprawdę świetnie. Ja bardzo często zajeżdżam tutaj po drodze, kiedy wybieram się na motocykl.
Kiedy aparat był zwrócony w stronę tej tablicy, to zwróciłem mikrofon w kierunku siebie, żeby mnie było dobrze słychać, jak będę coś do Was mówił, ale później odwróciłem obraz na siebie i już dźwięk nie był dość dobry, dlatego że mikrofon wraz z tym obrotem obrócił się w drugą stronę. Wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie teraz obróciłem go tak, jak powinien być, kiedy kamera jest w moim kierunku. To też mogę kontynuować. Tutaj też jeszcze parę lat temu nie było nic. Bardzo mocno tutaj właściciel inwestuje, dlatego że co roku jest tutaj coraz więcej obiektów. Na samym początku, z tego co kojarzę, była ta restauracja, która tam stoi. Później pojawiały się tamte domeczki. Można sobie przyjechać, łowić ryby i korzystać z tamtych domków. Można również z ryb nie łowić i z domków korzystać. Można wjechać kempingiem, samochodem kempingowym, z przyczepą kempingową i spędzić troszeczkę tutaj czasu. Po drugiej stronie jest plaża, gdzie można przyjechać wraz z rodziną i spędzić sobie czas w lecie. Oczywiście również z zapleczem gastronomicznym. Tam są też piękne domki, takie naprawdę na wypasie, jak nie u jednego w domu. Ja nie mogę, ale dzisiaj problemy z wysławianiem się, ale trudno, nic nie będę zmieniał. Ma być naturalnie. W każdym bądź razie jeszcze raz polecam Wam tutaj oto te Nieznanowice, ten kuter port w Nieznanowicach. No i co? Idę na kawę. Być może coś zjem. Chciałbym, ale najpierw muszę zapoznać się z tutejszym menu. Prawdopodobnie nie wymieniłem wszystkich atrakcji, ale naprawdę jest ich sporo. O, jaka wielka ryba! Szkoda, że się wystraszyła i popłynęła głębiej, a była tutaj na tej płyciźnie. To nie wiem, czy się wygrzewała, czy o co tu chodzi. Może ktoś z Was będzie lepiej wiedział. Wystraszyła się, popłynęła sobie głębiej. Była naprawdę spora, także widzę, że mają tutaj spore ryby.
Dobra, tyle. Być może jeszcze się tu przejdę, jakieś pojedyncze ujęcia za chwileczkę zrobię. Idę na tą kawę. Oczywiście nie ma gwarancji, że mnie stąd nie wyrzucą, bo to jest teren prywatny, z tego co się orientuję, a ja nie uzyskałem zgody na nagrywanie tutaj, z czym się bardzo źle czuję, ale trudno. Będę to musiał jakoś przeżyć. Wstydzę się tam o jakieś prośby na dzień dzisiejszy pytać. Nie mam zamiaru mówić nic złego odnośnie tego miejsca. Zresztą ja nigdy tutaj nie doświadczyłem żadnych minusów, to też mogę być szczery. I tyle. A jak ktoś poprosi, żebym usunął ten materiał, to po prostu to zrobię. I tyle po raz drugi, bądź setny już w tym odcinku. Ciężko to policzyć. Powiem tak, trochę się tutaj wstydzę dla Was nagrywać, bo jest taka bardzo kameralna, cichutka atmosfera. To też martwi mnie to, że ktoś może mnie podsłuchiwać. Natomiast muszę powiedzieć, że dostałem bardzo dobrą kaweczkę, luks, naprawdę. Nawet miałem tutaj kwiatuszka namalowanego. No i znalazłem sałatkę z kurczakiem, to też pozwoliłem sobie na nią. I również jest wyśmienita. Wszystko świeżutkie, elegancja, Francja.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Znalazłem dla siebie sałatkę z kurczakiem, także jestem bardzo zadowolony. Było napisane pikantny kurczak i kurczak faktycznie był pikantny. Nie do przesady, jak dla mnie mógłby być bardziej pikantny, ale warunki zamówienia, że tak powiem, spełnione w 100%. Mogłem ewentualnie przy zamówieniu wspomnieć, że można tam tego chili trochę więcej wsypać, także jest wszystko w porządku. Kaweczka super, no i samo miejsce ekstra. Takiego właśnie miejsca dzisiaj potrzebowałem. Muzyczka relaksacyjna, cisza, spokój. Czuję się naprawdę odmieniony w pozytywnym tego słowa aspekcie. Także mogę powoli kierować się w kierunku domu i testować swój nowy sprzęcik. Także mam nadzieję, że mimo wszystkich perypetii i przeróżnych nastrojów, jakich doświadczam, gdzieś tam to wszystko będzie szło do przodu. Cieszę się z tego, że tutaj zajechałem. Mam nadzieję, że ten materiał sobie opublikuję i na internecie on zostanie. A kto wie, może kiedyś przyjadę tutaj i zdradzę Wam troszeczkę więcej szczegółów dotyczących tego miejsca. Zresztą piszcie w komentarzach, jak jesteście coś więcej ciekawi. Być może będę w stanie dla Was jakieś jeszcze informacje uzyskać, bardziej konkretniejsze, czy też coś w tym rodzaju. Do zobaczenia, cześć. Ty stary, a ty to właściwie dlaczego nie jesteś żonaty? A wiesz, przyprowadzałem różne kobiety do domu, ale nigdy żadna nie spodobała się matce. To weź, zrób tak i przyprowadź raz podobną do niej. No, raz tak zrobiłem. Wtedy nie spodobała się ojcu. <laughs>